W dzisiejszym wydaniu powiemy o remontach budynków miejskich, zdradzimy, kto będzie gwiazdą siódmej edycji Live Festival Oświęcim 2016, przybliżymy inicjatywę obywatel.gov.pl, zaprosimy na wystawę krakowskich szopek, jarmark Małej Orkiestry Wielkiej Pomocy, a także przypomnimy o spotkaniu z Mikołajem na oświęcimskim rynku. 1 400 000 złotych kosztowały modernizacje budynków komunalnych administrowanych przez Zarząd Budynków Mieszkalnych. Większość z nich wymagała pilnego remontu. Jeden, znajdujący się przy ulicy Górnickiego 17, został wyburzony. W tym roku udało się wyremontować 6 budynków, w tym 5 w Starym Mieście, przy ulicy Zamkowej, Jagiełły 26 i 22, Solnej i Krasickiego oraz przy ulicy Prusa na Zasolu.
To jest budynek przy ulicy Prusa 9. Rozpoczęliśmy remont tego budynku od kompleksowego wymiany więźby dachowej i pokrycia dachowego. W roku 2015 zakończyliśmy termomodernizację budynku oraz wymianę stolarki drzwiowej i okiennej. Przy ulicy Jagiełły 26 wymieniliśmy pokrycie dachowe, przeprowadziliśmy termomodernizację ściany północnej oraz wymieniliśmy stropy na poziomie pierwszego i drugiego piętra. W ramach tego zadania zaadoptowaliśmy również pomieszczenia na drugim piętrze na dwa pełnokomfortowe mieszkania. W budynku przy ulicy Jagiełły 22 wykonaliśmy remont kapitalny dachu. Wartość tego zadania to kwota 54 tysięcy złotych. Przy ulicy Solnej i Zamkowej przeprowadziliśmy również pełną wymianę pokrycia dachowego i więźby dachowej, jak również termomodernizację. Prace te zakończyły się w czerwcu 2015 roku i na te dwa zadania wydaliśmy około 240 tysięcy złotych. Zarząd Budynków Mieszkalnych ma w dyspozycji 1152 lokale i 27 budynków komunalnych. Te budynki w większości podlegają remontom. Szacujemy, że w ciągu roku wartość tego 1 500 000 złotych to jest ta kwota, która pozwala na wyremontowanie w trybie takim kapitalnym 4-5 budynków komunalnych.
ZBM oddał niedawno kilkanaście mieszkań socjalnych w wyremontowanym budynku przy ulicy Stara Droga. Przebudowuje też budynek dawnego ratusza przy rynku głównym, gdzie znajdzie się filia Muzeum Zamek oraz punkt informacji turystycznej. Elton John będzie gwiazdą siódmej edycji Live Festival Oświęcim. 18 czerwca artysta wystąpi przed festiwalową publicznością. Elton John to jedna z najważniejszych postaci muzyki popularnej XX i XXI wieku. W lutym 2016 roku wyda swój 32 w karierze album studyjny Wonderful Crazy Night. Podczas trasy promującej najnowszy materiał wystąpi w Polsce tylko raz na stadionie Mosir w Oświęcimiu w trakcie wyjątkowego festiwalu. Jak powiedział organizatorom artysta, tym koncertem Podziękuje swoim polskim fanom, którzy są mu wierni od 1984 roku, gdy po raz pierwszy wystąpił w Polsce. Dodał też, że przyświecająca festiwalowi idea pokoju, którego świat tak bardzo potrzebuje w dzisiejszych czasach, jest mu szczególnie bliska. Siódma edycja Live Festival Oświęcim odbędzie się w dniach 16-19 czerwca 2016 roku. Po raz pierwszy w historii festiwalu koncerty stadionowe zaplanowano na cały weekend. Światowej sławy gwiazdy zagrają na stadionie Mosiru zarówno w sobotę, jak i niedzielę. Pod koniec lipca tego roku została uruchomiona inicjatywa Obywatel. Na stronie www.obywatel.gov.pl znajdują się opisy najpopularniejszych usług, jakie administracja świadczy dla obywateli, na przykład jak wyrobić dowód, paszport, prawo jazdy czy Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego. Ile to kosztuje, jakie dokumenty trzeba wypełnić i gdzie się zgłosić. Struktura strony nie odzwierciedla podziałów resortowych, lecz systematyzuje usługi administracji publicznej według typowych zdarzeń życiowych. Wiarygodność opisów usług została zagwarantowana poprzez współpracę z merytorycznymi pracownikami ministerstw i jednostek podległych. Cechą wyróżniającą stronę jest zrozumiały, prosty język. System informacji telefonicznej to rozwiązanie dla tych osób, które nie korzystają z internetu. Dzwoniąc pod numer 222 500 115 dowiedzą się, gdzie można załatwić swoją sprawę. System działa na poziomie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, infolinia centralna, a także na poziomie resortowym. 33 osobne numery w ministerstwach i urzędach wojewódzkich. Muzeum Zamek w Oświęcimiu zaprasza na wystawę szopek ze zbiorów Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Otwarcie wystawy pod tytułem Znane i podziwiane szopki krakowskie odbędzie się w niedzielę 6 grudnia o godzinie 16. Wydarzeniu towarzyszyć będzie występ 40-osobowej grupy kolędniczej z Milówki, która wprowadzi nas w nastrój świąteczny. Wstęp wolny.
Zapraszamy serdecznie do obejrzenia pięknych szopek krakowskich nawiązujących do architektury zabytków Krakowa, które miały na miejscu uświetnić miejsce i tajemnicę Narodzenia Jezusa Chrystusa. W tym dniu o godzinie 16 planujemy otwarcie i zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Wstęp do muzeum bezpłatny. Ponadto szopki krakowskie będzie można oglądać w naszym muzeum od 3 grudnia do 21 lutego 2016 roku w godzinach otwarcia muzeum. Jeszcze raz serdecznie namawiam do przyjścia i zobaczenia w dniu 6 grudnia o godzinie 16 do Muzeum Zamek w Oświęcimiu.
Pierwsze szopki powstały w połowie XIX wieku. Tworzyli je cieśle, murarze z podkrakowskich okolic, głównie ze Zwierzyńca. Za twórcę stylu szopki krakowskiej uważany jest murarz krakowski Michał Ezenekier, którego prace z lat 90. XIX wieku były przez długie lata wzorem dla wielu szopkarzy.
13 grudnia w godzinach od 9:30 do 17:30 w Oświęcimskim Centrum Kultury odbędzie się wielki charytatywny jarmark bożonarodzeniowy, którego organizatorem jest Fundacja Mała Orkiestra Wielkiej Pomocy.
Całość zebranych w tym dniu środków trafi na konto Agnieszki Słowik. To chora na mukowiscydozę mieszkanka powiatu, roczna dziewczynka. Jest to choroba genetyczna, niestety nieuleczalna, jednak odpowiednim leczeniem, rehabilitacją można tą chorobę spowolnić. Dlatego będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, by zebrać tego dnia jak najwięcej środków na jej leczenie. Na pewno będzie kolorowo, pięknie, świątecznie. Będziemy gościć 55 wystawców z różnymi technikami rękodzielniczymi. Będą mogli Państwo zakupić różne wyroby rękodzielnicze, takie jak ozdoby świąteczne do domu, biżuterię, zabawki, oraz znaleźć masę innych pomysłów na ciekawe prezenty dla bliskich. My też zorganizujemy stoiska z domowymi wypiekami, będzie też firma Plantfol z Poisencją, czyli Gwiazdą Betlejemską oraz loteria fantowa. O godzinie 15 zapraszamy rodziny z dziećmi na spektakl Królowa Śniegu. Tuż po spektaklu w okolicach godziny 16 będzie finał konkursu na świąteczną bombkę. I przez cały czas trwania jarmarku zapewnimy różne atrakcje dla dzieci, także serdecznie zapraszamy.
Przypominamy, że w niedzielę Mikołaj. Święty czeka na najmłodszych wraz z reniferami na oświęcimskim rynku od godziny 11 do 19. Bardzo potrzebuje małych pomocników, którzy wraz z nim o godzinie 16 zapalą na rynku choinkę i inne światełka. Najmłodsi będą mogli zrobić sobie z Mikołajem zdjęcia. Pierwszych 200 osób otrzyma bezpłatne pamiątkowe fotografie wydrukowane na miejscu. Do zobaczenia na rynku.